Witajcie widzowie, dzisiaj znowu na urbexie. Czy tam raczej jakim urbexie?
Yy, są kolejne dziwne rzeczy. Pa, yy, popa, yy, pokaż tu się do kamery. Ta jedna ściana przednia jest yy, ciepła. Nie wiemy, o co z nią chodzi, ale no. Chcieliśmy wam pokazać, że ta ściana różni się od wszystkich, że ta ściana jest jako jedyna ciepła.
Jak, jak wol...
Jakby tam rury przechodziły czy coś, nie wiem.
No, no my nie wiemy.
Podejdźmy bliżej. No, chodnik też pokazuje ulicę, to jest ciepła.
No bo jest w końcu troszkę tak ciepło, no słońce.
Okej, podchodzimy do...
Obiekt chroniony jest.
No jest chronione, ale nie wchodzimy na teren.
No właśnie. Poczekaj, ja się oddalę trochę. Trwam widzowie i pokażę to, jak to tak naprawdę wygląda. To tak naprawdę wygląda. Ty w tamtych ruinach coś jest? To widzicie? Tamto? Takie białe. To pewnie nie to.
Powiedział, napisał mi szybko.
Napisał szybko. Gdzie ty idziesz?
Napisał mi jeszcze idź prosto.
Okej, to idziemy prosto. A jak w ogóle będziecie chcieli więcej takich filmów, subskrybujcie kanał.
Doskonały, czyli prawdopodobnie mi napis chciał e, powiedzieć doskonale.
W kanale idziemy w tamtą stronę.
Że idziesz, że doskonale, że idziesz prosto. Ani nigdzie indziej.
No. Więc idziemy tam, gdzie chcę.
O, ale to pewnie auto.
To. No pewnie auto, w końcu metal jest na nim.
Znowu
Jakby był, jakby był ogromnie duży, to znaczy, że w nim jest duch.
demoniczny. To auto jest demoniczne?
Boże. Ej, dawaj szukamy jakieś rzeczy. Dobra, wrócimy jak już będziemy na patio, bo tam też szukamy innych rzeczy.
Na auto.
No już jesteśmy już jakby co na dworze. Nadal szukamy duchów. Pokaż go, jak tam.
Nic się nie pokazuje.
Na razie nic się nie pokazuje. Więc szukamy dalej. Lub pójdźmy do tamtej nawiedzonej karuzeli, gdzie podobno zawsze jest... Co? Czy jesteś chory?
Dziwne.
Ty, my nie jesteśmy chorzy.
Dobra, chodźmy. Dobra, spróbuj na tej karuzeli, bo ona zawsze jest opętana.
Ona właśnie zawsze była opętana. No i nic się nie zmieniło.
Zobacz. No zawsze opętana. W końcu jakby jak włączyliśmy Ghost Siles, to było to samo. Wchodziło na to. Dobra, szukamy jak to. Sprawdź tą ławkę, sprawdź ławkę.
Nie, nic.
Nic, nic. Sprawdź tą ławkę. Przeszukujemy wszystkie zakamarki. No. Tutaj. To jest pewnie od metalu.
O!
To już nie jest od metalu.
Co chcesz, duchu?
Dobra, chodźmy. My rozsądni jesteśmy, że patrzymy na wszystko? Szukamy. Sprawdź drzewo, bo czasami w drzewach są. No mówi. Dlaczego skacze? Takie cz, cz, cz.
Co chcesz od nas, duchu? Czemu jesteś w drzewie?
<laughs> A czemu by nie mógł? A, a nie mogę? Jakby tak nam odpisał, to by było dziwne. Zobacz to. To nie metalowe, tylko to, bo jakbyś tam to sprawdził, to by... No nie, bo to nie to, bo to jest metalowe.
Też jest metalowe.
No właśnie, już wszystko jest.
To jest z metalem i betonem.
No właśnie, chodźmy, chodźmy. A ja dawaj, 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 e, dawaj włącz ten ghost, żeby nam patrzyło, gdzie są duchy.
Nie mam tego.
Znaczy nie, chodzi mi o to, żebyś włączył tą aplikację, gdzie, gdzie obok nas są duchy. Bo ty miała te, te kółko, które się świeci.
No nie mam tego.
Nawigator duchów.
A, to.
Boże. Włącz nawigator duchów, to zobaczymy, czy są jacyś. Znowu ciągle szukacie duchów. A co, nie możemy? Pokaż, zobaczcie na radarze. Nic na razie nie ma. No nic na razie nie ma. Jak coś będzie, to wam mówimy. To wam powiem, jak coś będzie. Dobra, na razie nic nie ma.
Nie ma.
Włącz. O!
Włącz nagrywanie.
Widzicie? Tam jest duch.